To jest piękna tradycja. Zawsze lepsze jest kolędowanie niż siedzenie przy stole zastawionym po brzegi. Ja na przykład lubię sobie po prostu wyjść, nie siedzieć przed telewizorem.
Co sądzę o, kol- o kolędowaniu, tak? Więc ja sądzę, że to jest wspaniała tradycja, no, którą trzeba kultywować, bo moim zdaniem jest coraz mniej właśnie takich tradycji kultywowanych i one powoli zanikają.
W dzisiejszych czasach, kiedy świat ciągle goni do przodu, często zapominamy o tych wszystkich rzeczach, które były kultywowane przez naszych dziadków, pradziadków. To wszystko jest bardzo ważne.
Dobry wam dzień, gospodarzu nasz miły.
Nasz miły!
Już dzisiaj rok, jak żeśmy się nie widzieli.
Nie widzieli!
Rady wy nas bez pochyby widzicie, bo nie na darmo rękę w kapście dzierżycie.
Widzicie! Dzierżycie!
Za to my wam zaśpiewamy i zagramy, co następuje.
No super.
Zawieja i beznadzieja, złota Jerozolima, a w biednym Betlejem pani syneczka w grocie powiła. Zima się ludzi trzyma, złote denary wszędzie, a bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce.
Tej nocy
Anioł przyszedł do Józefa, zbudź się dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni. Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego I cesarz patrzy nań łaskawie, tam może kryć się broń. Uciekali, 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 na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię największy ich skarb. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć największy ich skarb. W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Sami z piosneczkami za wami pospieszymy i tamtego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok.
Kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok.